Take me Tak.
I tu podpis.
Tak,
Dobra. Z tą karteczką jeszcze tylko tutaj do kolegi, on sprawdzi płatność i...
No.
Klikam, ale nie wiem, czy robię.
Ja ci zrobiłam.
Jak nie, to wytniesz.
Jestem już zweryfikowany, miałem prawie dwa i pół kilo zapasu do swojego limitu, czyli jest dużo, dużo do, do dobudowania, dużo możliwości. Mój numer sto osiemdziesiąt. Zobaczcie tutaj jakie nagrody. Tutaj marzenie chyba każdego zawodnika. Karta Pro. No pięknie one wyglądają.
Co trzeba zrobić, żeby dostać taki sygnet?
No. I moja ukochana zawsze ze mną. Jeszcze masz mi do zrobienia dzisiaj jedzonko. <laughs>
Co trzeba zrobić, żeby taki dostać?
Mamy prawie dwudziestą drugą. Właśnie jedziemy na tajną naradę Wolski Team. <laughs> Idziemy zobaczyć się z chłopakami, skontrolować formę u każdego, a pogadać, zobaczymy, może coś tu wrzucę, jak nie. Nie, no raczej coś tam wrzucę, coś tam nagram, tylko nie wziąłem, nie wziąłem statywu, ale to może ktoś przytrzyma.
Ty, kurwa, zmieniło się coś. Dobra, tyłem bicepsy jeszcze. Okej.
Siema, siema, Mateusz jest świeżo po malowaniu. Tak się prezentuje forma. Mamy godzinę dziesiątą czterdzieści. Mateusz wychodzi mniej więcej między jedenastą a czternastą. Tak jest Classic Physique, ale zobaczymy. Jest zajebiście. Siema.
Niestety jest dosyć spore opóźnienie na zawodach. Mamy godzinę czternastą, jeszcze nie zaczęliśmy swojej kategorii, a powinniśmy już ją kończyć. Mm, no ale trudno. Tyle się przygotowywałem, to jeszcze czekam te kilka godzin dłużej. Ja swoje zrobiłem. Czas się bawić. Zobaczymy, na co, na co scena pozwoli, na jakie miejsce.
Cześć!
Nie było widać ręki za nisko. Mati?
Michał Daniel. Michał Tobiasz. Filip Wanecki. Filip Wanecki. Jest. Piotr Stępkowski. Tomasz Husarczyk. Rafał Truszkowski. Oskar Wrzesiński. Grzegorz Gielas. Rasmus Andersen. Michał Kremolowski. Olek Podliński. Mateusz Zgóra. Panowie, zapraszam ze mną. Olga jest.
Meronk. Dziękujemy bardzo. With number one eighty-one, Olek.
Quarter turn to the right, quarter turn and face the rear. Relax. Quarter to the diagonal, gentlemen. one seventy-four, one seventy-seven, one eighty, two oh eight, and four twenty-five. one eighty and one seventy-four swap places. Front double bicep. Relax.
Trzymaj!
Let me get a four twenty-five in between one eighty and one seventy-four. Front double bicep. Relax. one seventy-seven, one seventy-four, swap places, please. Side chest, your choice of side.
Tyłek, Mati!
Face the rear, please. A rear double bicep.
Dobrze, trzymaj!
Relax, face the front, please. One leg extended, hands overhead, abs and thighs. Favorite classic physique pose.
Mati, noga!
Thank you very much. You five gentlemen can exit stage. Let me have one twelve, one forty-one, one fifty-seven, and two hundred.
Na miejscu piątym z numerem dwieście osiem Przemysław Prep. Miejsce czwarte z numerem sto siedemdziesiąt cztery Michael Bielke.
Miejsce trzecie z numerem sto siedemdziesiąt siedem Tobiasz Gałązka. Miejsce drugie z numerem sto osiemdziesiąt Mateusz Meronk. I miejsce pierwsze z numerem czterysta dwadzieścia pięć Kacper Kamieniak.
Też tak uważam.
Co powiesz do swoich widzów?
Gratulacje. Dzień dobry. Jestem drugi. A mógłbym być pierwszy, no ale co zrobisz? Cześć, dzisiaj już mamy niedzielę. Wczorajszy start przeszedł do przeszłości. Byłem drugi. Sędziowie tak zadecydowali. Eee, opinie są różne, ale jako zawodnik nie będę dyskutował z opinią sędziów. Ja dla siebie wygrałem, zrobiłem formę życiową, co zresztą widać. Byłem duży, docięty. Eee, wiadomo, że mógłbym być zawsze większy <laughs> i są jakieś braki, ale, ale dla siebie to zrobiłem, według mojej oceny to zrobiłem mega progres. E, niczego nie mogę sobie zarzucić. Dzisiaj mamy już niedzielę i start w Pro Qualifier, czyli rangę wyżej. Jest, e, zaraz zobaczę, ilu jest zawodników w mojej kategorii, ale na pewno są też e, ludzie z zagranicy w większości. Wczoraj też byli, ale dzisiaj już przyjechali, że tak powiem, lepsi. I co? Po zawodach wracam do roboty, do treningów, bo za tydzień kolejny start i tyle. Czerpać radość i, i robić progres. No. To moja kategoria. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie się bez takich a, opóźnień jak wczoraj. Wyjdziemy, zaprezentujemy się, sędziowie ocenią i będziemy wiedzieli, nad czym trzeba pracować na tle,
Informacja dla zawodniczek wellness, figure, bodybuilding oraz classic physique. Mamy wywieszone listy startowe, także zapraszam.
na tle innych.
And now this is time for the comparisons. We will have fifteen athletes in three groups of five.
Красава!
Добре.
Quarter turn to the right.
Супер, жопу, жопу.
Face the rear.
Супер.
Rear double bicep.
Жопу. Поясницю, добре.
Quarter turn to the right.
Жопа, добре.
Face front. Front double bicep.
Коронка. Квадри. Добре. Супер.
To the diagonal, please.
Красава.
Quarter turn to the right. Face the rear. Rear double bicep. Relax. Quarter turn to the right. Face the front. Front double bicep. Relax. one seventy-five, one seventy-six, one seventy-nine, one eighty, one eighty-one, one eighty-two, and two twenty.
Давай, Олежа! Давай! На суддів! Став, красава! Красава, усміхайся! Красавчик! Вакуум як? Як просто!
one seventy-seven thighs.
Коронка! Ноги, ноги! Добре! Красава! Виносиш!
Relax. Front double bicep.
Короночка! Давай! Ноги прожав! Добре! Супер! Супер! Красавчик!
Side chest.
Жопу! Добре! Супер! Красава!
Face the rear, gentlemen, rear double bicep.
Жопа. Поясниця, добре. Поясницю трошки прожмися. Супер! Добре! А ні, то той зліва у нього жирний. Красавчик!
Face the front, please.
Бедро так ділиться, що я, я, я.
Abs and thighs.
Короночка. Ноги, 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 ноги! Добре! Супер! Красава! Красавчик!
Favorite classic physique pose.
О, коронка, давай! З ногами! Тут з'їбе всіх! Оба! Красава! Красавчик!
Relax.
Розрив! Супер! Ноги! Красава! Ноги, ноги тримай! Добре. Вакуум пробуй. Нормально. Супер.
Come back. one eighty-three, one eighty-four, one eighty-five, one eighty-eight, two nineteen, two twenty-two, two twenty-three, and two twenty-four.
Красава, Олежа, топ! О!
one eighty-four, one eighty-five swap.
Jesteśmy już w domu. Emocje już troszkę opadły po tym weekendzie. Tak podsumowując, jestem bardzo zadowolony z formy, jaką zrobiłem. Kulturystyka jest takim sportem, gdzie nie zawsze to, jak wyglądasz, definiuje to, które miejsce zajmujesz. Ja nie podważam tego, że w walce o pro to jeszcze mi dużo brakuje. Ale zmierzam do tego, że po prostu Zrobiłem formę życiową i to się dla mnie liczy. Cieszę się, że mogę robić to, co robię, że mam zdrowie, chęci, mam ludzi, którzy mnie wspierają. I czerpię bardzo dużo radości z tego, kim jestem, z tego sportu, z tej całej drogi, którą przebywam, żeby stanąć na tej scenie, bo to nie jest tydzień, dwa, trzy, tylko to jest cały rok ciężkiej pracy i tak naprawdę mm, tylko Estera widzi to, ile wkładam w to serca, pracy. Mm. I kulturystą jest się przez cały dzień. Nie jestem tylko kulturystą na treningu, nie jestem kulturystą tylko na zawodach, tylko przez cały dzień, cały rok jestem e, tym kulturystą. Mm, codziennie trzeba zrobić sobie posiłki, przygotować, e, pogodzić życie codzienne, czyli pracę i, i jakieś osobiste, z tym, żeby zrobić jeszcze trening. Ten trening też nie może być tylko, żeby, aby był odhaczony, tylko naprawdę e, trzeba się do tego przyłożyć, żeby te efekty były. E, I co teraz? Co dalej? Ja robię swoje. E, niedługo start w Anglii. Mm, przygotowuję się już do niego i, i mam nadzieję poprawić jeszcze tą formę, co, co widzieliście na tym filmiku. A jakie miejsce zajmę? No to już jest sprawa drugorzędna. Dla mnie w tym momencie najważniejsze jest, żeby dobrze się bawić, e, sprawdzać swój organizm, e, a wyniki przyjdą same. Mm, na, na pewno wiem już, nad czym będę musiał pracować przez następny rok, żeby stać się lepszym zawodnikiem, ale to będziecie wszystko obserwowali, mam nadzieję, na tych filmikach. I do następnego vloga. Następny vlog będzie z Anglii. Pozdro.